Drodzy absolwenci, nietypowy czas, nietypowe zakończenie waszej edukacji, nietypowe też gratulacje i życzenia skierowane do was. Dziś kończycie ważny etap w waszym życiu. Czas szkoły średniej, kilku lat przygotowywania się do dorosłości, inwestowania w swoją przyszłość dobiega końca. W normalnych okolicznościach uroczyście wiele ciepłych słów skierowaliby do was dyrektor, wychowawca, nauczyciele, przedstawiciele organów prowadzących szkołę. Ale nie w tym roku. To nie oznacza, że te gratulacje i podziękowania za wasze zaangażowanie nie ciśnie nam się na usta. Wręcz przeciwnie, jednak otacza nas taka, a nie inna rzeczywistość i musimy się dostosować. Za chwilę czas matur. Też nie wiecie, wszyscy w sumie nie wiemy, jak to będzie wyglądać. Mam tylko nadzieję, że w tych zawiłych okolicznościach uda się wypracować właściwy mechanizm ich przeprowadzenia, taki, który zweryfikuje rzetelnie waszą wiedzę i da wam możliwość wykreowania wymarzonej przyszłości. Na tym etapie waszego życia dziękuję wam za właściwą postawę, godną ucznia szkoły średniej, za setki godzin pracy nad samym sobą, pracy dla innych, za uśmiech i dumę bijącą z oczu waszych rodziców, nauczycieli i wychowawców. I życzę wam w imieniu swoim, jak również starosty sławieńskiego, aby zarówno najbliższa, jak i dalsza przyszłość była taka, o jakiej marzycie. Zdajcie z najlepszymi wynikami maturę. Niech drzwi wymarzonych uczelni otworzą się przed wami. Niech dorosłość zdominowana będzie tylko szczęśliwymi chwilami. Powodzenia!